Witajcie w kolejnym odcinku podcastu historycznego. Dziś przeniesiemy się do początku XIV wieku, do Krakowa, gdzie doszło do jednego z najważniejszych buntów w historii średniowiecznej Polski. Bunt Niemców pod przywództwem wójta Alberta i biskupa Jana Muskaty w latach 1311-1312 wstrząsnął fundamentami ówczesnej władzy. Kto stał za tym zrywem? Jakie były jego przyczyny i skutki? A przede wszystkim w jaki sposób Łokietek zemścił się na buntownikach? Zapraszam do wspólnego odkrywania tej fascynującej historii. Początek XIV wieku to czas rozbicia dzielnicowego w Polsce. Kraj był podzielony na liczne księstwa, a każdy z władców dążył do zwiększenia swoich wpływów. Władysław Łokietek, książę kujawski, starał się zjednoczyć ziemie polskie pod swoim berłem. Jednak jego działania napotkały na opór zarówno ze strony wewnętrznej, jak i zewnętrznych przeciwników. Kraków, będący jednym z ważniejszych ośrodków miejskich, znajdował się pod silnym wpływem niemieckiego patrycjatu. Mieszczanie niemieckiego pochodzenia z wójtem Albertem na czele mieli bliskie powiązania z Królestwem Czech i popierali roszczenie króla czeskiego Jana Luksemburskiego do tronu polskiego. W tym samym czasie biskup krakowski Jan Muskata również sprzyjał czeskim interesom, co stawiało go w opozycji do Łokietka. Jan Muskata, zniemczony Ślązak, swoją pozycję polityczną zbudował w czasie panowania królów czeskich w Krakowie. Dzięki ich poparciu objął nawet urząd starosty małopolskiego. Ambitny i niezależny dążył do umocnienia własnej władzy, szukając sojuszników zarówno na Śląsku, jak i w Czechach. Kiedy Łokietek powrócił do Małopolski po wygnaniu w 1306 roku, Muskata próbował uniemożliwić mu przejęcie władzy. To dodatkowo zaogniło sytuację. W 1307 roku pozostawał w jawnym konflikcie z Władysławem Łokietkiem. Książę, chcąc osłabić jego wpływy, uwięził go na pewien czas, a następnie zmusił do opuszczenia Krakowa. Mimo to Muskata nie zaniechał działań wymierzonych w Łokietka, kontynuując swoją wrogą politykę. Główną przyczyną buntu była polityczna orientacja niemieckiego patrycjatu Krakowa, który chętniej widział na tronie polskim Jana Luksemburskiego niż Władysława Łokietka. Dodatkowo utrata przez Łokietka Pomorza Gdańskiego na rzecz zakonu krzyżackiego skomplikowało sytuację gospodarczą miasta. Handel z Flandrią przez Gdańsk stał się utrudniony, co budziło niezadowolenie kupców.
Bunt wybuchł w maju 1311 roku, kiedy to mieszczanie krakowscy pod wodzą wójta Alberta otwarcie zbuntowali się przeciwko Łokietkowi. Wójt ogłosił podporządkowanie Krakowa królowi Czech Janowi Luksemburskiemu, licząc na wsparcie militarne z jego strony. Zamek wawelski został zajęty przez buntowników, a Kraków stał się areną walk. Władysław Łokietek nie mógł jednak pozwolić sobie na utratę i kontrolę nad Małopolską. W 1312 roku jego wojska obległy miasto. Po długich walkach udało się złamać opór buntowników. Po stłumieniu buntu Łokietek postanowił surowo rozprawić się z jego uczestnikami. Wójt Albert zbiegł, lecz wielu jego zwolenników zostało pojmanych i brutalnie ukaranych. Jednak najbardziej pamiętną częścią zemsty Łokietka było przeprowadzenie swoistego testu narodowościowego. Władca chciał oczyścić Kraków z niemieckich mieszczan, którzy byli głównymi prowokatorami rebelii. Według legendy władca nakazał każdemu podejrzanemu o udział w buncie wypowiedzieć 4 słowa. Soczewica koło Mielemłyn. Osoby, które nie potrafiły poprawnie wymówić tych słów, co było trudne dla niemieckojęzycznych mieszkańców Krakowa, były uznawane za buntowników i poddawane karze, często nawet śmierci. Ta brutalna metoda pokazuje, jak poważnie Łokietek traktował zdradę i jak ważne było dla niego wzmocnienie polskiej tożsamości narodowej w Krakowie. Pojawiła się hipoteza, którą od lat badają historycy. Rzekoma rzeź Niemców w Krakowie, podczas której wymordowano setki osób. Istnieje wiele sprzecznych informacji na ten temat. Władysław Łokietek miał podobno nakazać oczyszczenie miasta z niemieckich mieszczan, którzy byli związani z buntem. Jednym z najbardziej dramatycznych aspektów tej historii jest fakt, że nie zachowały się jednoznaczne dowody na to, że Łokietek rzeczywiście zalecił masakrę, ani że było to zorganizowane na szeroką skalę. Część kronikarzy wspomina o brutalnych egzekucjach i wypędzeniach, ale brak jednoznacznych dokumentów powoduje, że sprawa wciąż budzi kontrowersje. Jak zapisano w roczniku kapituły krakowskiej. Uwięził niektórych z mieszczan i zamknął w więzieniu pod strażą. Tych uwięzionych srogo wlókł końmi po całym mieście i przywleczonych do szubienic poza miastem powiesił na niej sromotnie i nakazał, by trupy tak długo tam wisiały, aż zgniją ścięgna i rozluźnią się spojone kości.
Jednak sprawa rzezi to nie jedyny dramat, który miał miejsce po stłumieniu buntu. Istnieje również kontrowersyjna opowieść o tak zwanej karze królewskiej, która miała spotkać kobiety niemieckiego pochodzenia. Zgodnie z tą legendą kobiety te były zmuszane do publicznego karmienia szczeniąt. Była to straszliwa forma upokorzenia, mająca na celu zniszczenie ich reputacji i podporządkowanie ich wolnej woli. Takie brutalne i dehumanizujące kary były elementem polityki terroru Łokietka, mającym na celu nie tylko zemstę, ale także zastraszenie reszty społeczeństwa. Wójt Albert został schwytany i osadzony w więzieniu, zwolniony po 5 latach za opłaceniem okupu. Następnie wyjechał do Czech, gdzie zmarł. Jakie były konsekwencje stłumienia buntu? Łokietek umocnił swoją władzę w Małopolsce, co pozwoliło mu kontynuować walkę o zjednoczenie kraju. W 1320 roku został koronowany na króla Polski, co symbolicznie zakończyło okres rozbicia dzielnicowego. Dla Krakowa bunt oznaczał osłabienie wpływów niemieckiego patrycjatu i wzmocnienie pozycji polskich mieszczan. Miasto stopniowo odzyskiwało stabilność, a jego rola jako stolicy Polski rosła. Bunt wójta Alberta i biskupa Muskaty to jeden z najbardziej dramatycznych w historii średniowiecznego Krakowa. Był to nie tylko spór o władzę, ale i o przyszłość Polski. Czy będzie niezależnym królestwem, czy częścią czeskiej strefy wpływów. Zemsta Łokietka była bezlitosna, buntowników ukarano, a niemieckojęzyczna ludność Krakowa znalazła się pod ostrym nadzorem. Do dziś fraza „Soczewica koło miele młyn” pozostaje symbolem tej brutalnej próby odróżnienia swoich od obcych. A jak wy oceniacie działania Łokietka? Była to konieczna surowość, czy może nadmierna brutalność? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy mroczne sekrety historii. Do usłyszenia.